Cześć i witaj serdecznie na afirmacji dzisiejszej. Teraz proszę, żebyś intuicyjnie wybrał, żebyś intuicyjnie wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem, które dla Ciebie dzisiaj mam. To jest pierwsza talia, to jest druga talia, a zadanie dla Ciebie na dzisiaj, na teraz jest to, żebyś w tym momencie wybrał, żebyś wybrała, która talia jest Twoja, pierwsza czy druga. Napisz proszę w komentarzu, która talia dzisiaj leci do Ciebie. Pierwsza, druga, no oczywiście może to być pierwsza i druga, ale musisz zdecydować i napisać w komentarzu, która talia jest Twoja. Pierwsza, druga albo pierwsza i druga. Jeśli wybrałaś tę pierwszą afirmację, no to już w tym momencie losuję taką afirmację na dzisiaj właśnie dla Ciebie. A afirmacja dla Ciebie na dzisiaj to: czuję się dobrze, będąc sobą, kocham i szanuję siebie. To jest karta, to jest afirmacja właśnie dla Ciebie na dzisiaj. No i ta karta przypomina Tobie o tym, że żeby kochać, żeby szanować siebie. Czasami są takie sytuacje w naszym życiu, że my właśnie trochę wyrzekamy się tego szacunku dla siebie, no bo na przykład oddajemy całego siebie, całą siebie na rzecz innych osób. No i później jest taki problem, dlatego że inni nas nie szanują. Dlaczego? Dlatego, że my musimy pracować nad tym, żeby szanować samych siebie. I z uwagi na szacunek dla samego siebie, dla samej siebie, warto jest też również oczywiście rezygnować z niektórych pomysłów osób, które po prostu tobie nie leżą. Ale ta afirmacja właśnie na teraz, na ten moment jest dla ciebie. I o tym właśnie przypomina. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, to jest talia anielska, no to już w tym momencie również dla ciebie taką kartę wyciągam. A afirmacja dla ciebie na dzisiaj to związki, a więc aniołowie bardzo mocno próbują ci przekazać to, żebyś bardziej popracował, żebyś bardziej popracowała nad związkami. I nie chodzi tutaj tylko i wyłącznie o związki romantyczne, o związki partnerskie, o taką miłość w wydaniu partnerstwa, ale w ogóle chodzi o związki międzyludzkie. No i ta karta bardzo mocno tutaj przypomina o tym, że należy popracować jeszcze właśnie w temacie miłości, w temacie, no tak jak tutaj pierwsza talia pokazała, też szacunku do samego siebie, do samej siebie. Ta karta mówi o tym, że będzie poprawa, że pójdą pewne rzeczy u Ciebie do przodu, ale nie blokuj się. Nie blokuj się na relacje, nie blokuj się na wyjścia z domu. No i właśnie popracuj nad tematem związków, czy to związek z partnerką, z partnerem, z dzieckiem, z sąsiadem, z kimś w pracy. Generalnie związki międzyludzkie będą do poprawy, ale one poprawią się w taki sposób, w który będzie dla Ciebie nie tylko do zaakceptowania, ale który po prostu będzie Ciebie satysfakcjonował, ale praca jest przed Tobą. Kochani, bardzo pięknie dziękuję za wspólnie spędzony czas. No i kochani, bardzo też było mi miło się z Wami zobaczyć. Widzimy się już jutro w kolejnym wydaniu, w kolejnym odcinku Afirmacji dla Ciebie, a za dzisiaj pięknie dziękuję. Pa, pa!